Wyznań naszych bohaterów, którzy niczym zalęknione dzieci, proszę wybaczyć takie porównanie, łakną pocieszenia.
Dobra, udało się. Wszyscy spakowani, siedzą w aucie. Ja też już wychodzę. Krótki, rodzinny weekend, wyjazd. Więc teraz pięć godzin drogi mniej więcej przed nami. Figunia! Figa! Figa ma weekend u dziadków. Ale tam jest drugi piesek i czekamy, aż mama go zamknie, bo Luna jest ogromna. A dziewczyny, no iskrzy pomiędzy nimi. Miłości nie ma. Ale wy nas znacie. Ja tylko rzuciłam hasło, że jedziemy na weekend i coś tam zaczęłam z trasy dodawać, a już dostaję wiadomości, gdzie my jedziemy. Dużo osób zgadło.